Witajcie w dzisiejszym filmie. Trochę było przerwy między filmami, bo nie miałem jakoś chęci do nagrywania. A teraz już trochę czasu minęło od ostatniego filmu, to się zebrałem, żeby coś nagrać w końcu z królików.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Tam wariuję. Yy, przyszedłem właśnie do królików rano, bo jest yy, niedziela rano, zaraz po, yy, zaraz po świętach. Yy, I jakby ktoś pytał, czemu tu jest tak zasypane piaskiem, to przed chwilą przychodzę, yy, te samiczki tu miały właśnie wodę w, w takim, w takim pojemniku, bo poidło, które tu było kulkowe, się zepsuło i musiałem tamtemu panowi wymienić. <clears throat> I no, przychodzę rano, a tu taka kałuża wody, a tam cała słoma mokra, więc musiałem zaścielić. Yy, dzisiaj muszę coś wykombinować im jakieś inne, yy, jakiś inny pojemnik na wodę cięższy, bo no nie wiem. Tutaj przyniosłem jeszcze jabłka z rana. Zobaczymy, jak będą jadły, bo w sumie pierwszy raz dostają. Tutaj pani. O, chwila, zamkniemy się. O, tutaj tym damy. Dwa. Bo one są tutaj dwie, to akurat. O, w sumie to dam im tutaj. O. Nie wiem, czy będę teraz nagrywał codziennie, czy filmy po prostu będą o co jakiś tydzień, czy no zobaczę, jak to będzie. Ale w każdym razie coś nagrałem w końcu. No, wiesz? O, yeah. Dobra, położę ci tu. Jedz sobie. Jeszcze dam im tutaj. W sumie mogłem tej nie zamykać. O, ona sobie tam wzięła. Po ziemniaku. Tę całą skrzynkę ziemniaków ugotowanych to, to już jej rzucę. Z kilka. O. No. Tutaj już starczy tym. Tylko że one to pewnie, pewnie będą jadły ziemniaka. No nie to jabłko, ale... Ale dobra. Tutaj mam w takiej skrzynce ziemniaczki ugotowane. I tak im daję codziennie. O. Dobra, tym starczy. Jeszcze temu panowi, tylko temu panowi trochę mniej. Tak ze dwa jeszcze. Bo on jest trochę za ciężki. Dobra, doleję jeszcze tylko szybko wody i Nie, ta ma. Tej st- nie, starczy im wody, dobra. Jeszcze mam chyba z dwa filmiki, które nagrywałem wcześniej, ale ich nie wrzuciłem. Jeden właśnie z robienia tego tutaj o paśnika, karmidła bardziej. Nie wrzuciłem go, w sumie o nim zapomniałem. Zapomniałem o nim, a a, a miałem go wrzucić. Jest tylko do zmontowania i do wrzucenia. Więc prawdopodobnie go jeszcze wrzucę. Jak nie za jakiś czas, to no, prawdopodobnie w następnym tygodniu to teraz będzie. To wrzucę go. No, weź łepek. No, i tak to wygląda. Jeszcze jeden jest jakiś filmik właśnie. Przypominam sobie, co, co nagrywałem, a nie wrzuciłem. Więc będą teraz jakieś filmiki w końcu. W sumie to przykrzało mi się za tym nagrywaniem. O, kamień. Yy, no. Gdzieś tutaj na dniach będzie, będą te skrzynki wynoszone tutaj yy, na ziemniaki, więc więc też, też tutaj będzie tylko trzeba zamontować ten słupek na stałe i, i tam będą wypuszczane króliki młode. A co do młodych królików, to prawdopodobnie w tym tygodniu albo, albo jeszcze za tydzień będę dopuszczał tą samiczkę. O, tą tutaj. Yy, kalifornijską, zobaczymy jak tam. Jak tam się, czy da się zakosić, czy nie. Tym tutaj jedynym w hodowli sami, samczykiem. Dobra, to już chyba na tyle w tym filmie. Taki krótki film. Ale postanowiłem, że nagram coś, bo mi dzisiaj niedziela, to mógł coś rzucić. Dobra, to do zobaczenia w następnym filmie. Yo. No tak mi głaskaj. <laughs> Samiczka w końcu dała się pogłaskać. Tak to uciekała, boi się coś. A może jakoś się oswoi powoli. Znowu. Tak coś czytałem właśnie, że po pierwszym wykocie się już uspokajają samice, ale nie wiem. Tutaj jest taki paśnik, który zrobiłem nowy. Bo już miałem powoli dosyć tamtych zapełniać jej, bo tak lubi sianko, że, że musiałem taki od góry pakowany założyć. No. No to chyba na tyle w tym filmie jeszcze. Chciałem dograć kawałek jak no. Jak tu nie lubić tych króliczków? <laughs> Jak to dla, dla samego oka tak tak yy, fajnie hodować. Że ją pogłaskać. O. Dobra. Nie przedłużam już. Do zobaczenia.